Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w taki wyjątkowo mokry dzień. Chyba yy, <laughs> go wymanifestowałam, bo mówiłam, że przydałoby się trochę ochłodzenia. Także mamy, mamy. Dzisiaj chciałam y, odpowiedzieć na jedno pytanie, y, które bardzo często się pojawia. Y, Co sądzimy o y, odczytach tarota, o wróżkach? Także y, słuchajcie, to jest również wasza manifestacja, tak? Jeśli jest dobra tarocistka, to ona wam po prostu powie to, jaką energię w tej chwili macie, jakie są wasze główne założenia w tym momencie, wasza energia na teraz, tak? Ale jeśli na przykład za tydzień <laughs> zmieni się wasze założenie, to również zmieniłoby się to, co ten tarot wam powie. Więc oczywiście od was zależy, czy będziecie korzystać, czy nie. W każdym razie to jest również wasza, wasza kreacja, tak? Ponieważ wszystko jest waszą kreacją, również to, co pokażą karty. Więc